Wszystko we wszechświecie znajduje się w ciągłej wibracji. Każda myśl, którą masz, każda emocja, którą odczuwasz, każde słowo, które wypowiadasz i każde działanie, które wykonujesz, emituje określoną częstotliwość. Częstotliwość ta z kolei oddziałuje na otaczające cię pole energetyczne, kształtując rzeczywistość, której doświadczasz. Kiedy utrzymujesz wysoką wibrację, zgodną z uczuciami miłości, wdzięczności i współczucia, masz tendencję do przyciągania pozytywnych doświadczeń, zdrowych relacji i możliwości, które rezonują z tą energią. Z drugiej strony niższe wibracje, związane z emocjami takimi jak strach, złość i uraza, mogą przyciągać wyzwania i sytuacje dysharmoniczne. Ważne jest, aby zrozumieć, że podnoszenie wibracji nie oznacza ignorowania lub tłumienia negatywnych emocji. Chodzi o uznanie tych emocji, zrozumienie ich źródła i świadomy wybór, aby nie pozostawać w nich. Praktyka uważności na przykład może pomóc ci obserwować swoje myśli i uczucia bez identyfikowania się z nimi, umożliwiając łagodniejsze przejście do wyższych stanów wibracyjnych. Ponadto kultywowanie zdrowych nawyków, takich jak zbilansowana dieta, regularne ćwiczenia fizyczne i chwile introspekcji, znacząco przyczynia się do podniesienia częstotliwości energetycznej. Włączając te praktyki do codziennej rutyny, tworzysz wewnętrzne środowisko sprzyjające rozkwitowi pozytywnych emocji i głębszemu połączeniu z własną esencją. Pamiętaj, jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Podnosząc swoją wibrację, nie tylko zmieniasz swoje osobiste doświadczenia, ale także pozytywnie wpływasz na otaczający cię świat. Starożytna mądrość i współczesna nauka zbiegają się w jednym punkcie. Od czasów starożytnych różne kultury na całym świecie uznawały znaczenie wibracji i częstotliwości energetycznej w doświadczeniu ludzkim. Cywilizacje takie jak egipska, indyjska i tradycje rdzennych Amerykanów opracowały praktyki i nauki, które podkreślały związek między człowiekiem a subtelnymi energiami wszechświata. Na przykład w starożytnym Egipcie użycie dźwięków i instrumentów, takich jak sistrum, odgrywało kluczową rolę w rytuałach uzdrawiania i transformacji duchowej. W Indiach Wedy opisują mantry i praktyki, które uznają terapeutyczną moc dźwięku w harmonizowaniu ciała, umysłu i ducha. Te starożytne tradycje znajdują echo w nowoczesnej fizyce kwantowej, która ujawnia, jak obserwacja może wpływać na rzeczywistość, sugerując głębokie powiązanie między świadomością a materią.
Fizyka kwantowa z kolei przyniosła nowe zrozumienie natury rzeczywistości. Badania pokazują, że cząstki subatomowe mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie, a sama obserwacja może wpływać na zachowanie tych cząstek. Odkrycia te sugerują, że świadomość ludzka odgrywa aktywną rolę w kształtowaniu rzeczywistości, co jest zgodne z naukami duchowymi, które twierdzą, że nasze myśli i intencje kształtują otaczający nas świat. Ta zbieżność między starożytną mądrością a współczesną nauką wzmacnia przekonanie, że jesteśmy istotami wibracyjnymi, połączonymi ze wszystkim, co istnieje. Uznając i szanując tę więź, możemy wykorzystać starożytne praktyki i współczesną wiedzę, aby podnieść nasze wibracje i żyć pełniej i świadomie. Twoja wibracja nie jest czymś, co decydujesz się pokazać. Jest czymś, czym jesteś. Wyprzedza twoje słowa, przejawia się w twoim spojrzeniu, w ciszy, w tym, co przyciągasz lub odpychasz. Często myślimy, że nasza tożsamość wynika z tego, co robimy lub co posiadamy. Jednak na głębszym poziomie jesteśmy polem wibracyjnym, które utrzymujemy w czasie. Dlatego niektórzy ludzie, nawet gdy milczą, mają uspokajającą obecność, podczas gdy inni, nawet z uśmiechem na twarzy, wywołują dyskomfort. Wibrują na różnych częstotliwościach i tego nie da się udawać. Ta wibracja nie zależy wyłącznie od chwilowych emocji. Jest wynikiem wszystkiego, co karmisz w sobie. Myśli, przekonań, wspomnień, intencji i zawsze komunikuje się z wszechświatem. Każdy wybór, którego dokonujesz, od sposobu, w jaki traktujesz innych, po rodzaj myśli, które powtarzasz sobie w głowie, kształtuje twoją sygnaturę wibracyjną. Nie przyciągasz tego, czego pragniesz. Przyciągasz to, kim jesteś. Ludzie spokojni wpływają na otoczenie bez potrzeby wypowiadania słowa. Nie próbują kontrolować innych, po prostu emanują wewnętrznym stanem obecności, który jest wyczuwalny, natomiast osoby żyjące w wewnętrznym konflikcie, próbujące udawać kogoś, kim nie są, niosące w sobie urazę lub żal, zakłócają otaczającą je przestrzeń. Wibracje zawsze zdradzają duszę, dlatego tak ważne jest rozwijanie samoświadomości. Wibracje nie podnoszą się dzięki zewnętrznym wysiłkom, ale dzięki wewnętrznej transformacji. Zmiana nawyków, uwolnienie traum, oczyszczenie wzorców myślowych – wszystko to zmienia twoje pole wibracyjne. Im bardziej autentyczny się stajesz, tym więcej lekkości przekazuje twoja energia i tym więcej harmonii zaczyna odbijać się w twoim życiu.
To, co nosisz w sobie, manifestuje się na zewnątrz. Zawsze. Aby podnieść swoją wibrację w sposób rzeczywisty i trwały, musisz zrozumieć cztery podstawy, które ją podtrzymują. Nie są one od siebie niezależne. Są ze sobą powiązane i razem tworzą podstawę twojej częstotliwości energetycznej. Po pierwsze, myśli i postrzeganie rzeczywistości. Wszystko zaczyna się od tego, jak postrzegasz świat. Twój umysł interpretuje fakty przez pryzmat filtrów, które nosisz w sobie, przekonań, wspomnień, uwarunkowań. Jeśli filtry te są gęste, twoja wibracja będzie równie gęsta. Kiedy nauczysz się patrzeć na świat czystymi oczami, wolnymi od osądów i dramatyzmu, twoja energia się rozszerzy. Rzeczywistość zewnętrzna jest neutralna. To ty nadajesz jej znaczenie. 2. Dominujące emocje. To nie emocje, które pojawiają się i przemijają, określają twoją wibrację, ale te, które często pielęgnujesz. Jeśli żyjesz w stanie wdzięczności, obecności, miłości i akceptacji, twoja wibracja jest wysoka. Ale jeśli twoją podstawą emocjonalną jest uraza, strach, frustracja lub poczucie winy, twoja wibracja się obniża. Sekret tkwi w świadomej zmianie wewnętrznego nastroju emocjonalnego. 3. Relacja z teraźniejszością. Życie przeszłością powoduje depresję. Życie przyszłością powoduje niepokój. Jedynym miejscem, w którym wibracja naprawdę się manifestuje, jest teraźniejszość. Bycie obecnym to supermoc wibracyjna. Kiedy jesteś całkowicie obecny w danej chwili, połączony z tym, co robisz, bez rozpraszania uwagi, twoja energia stabilizuje się, umysł wycisza się, a twoje pole energetyczne wzmacnia się. Obecność to potęga. 4. Wewnętrzna spójność. To jest kluczowa kwestia. Kiedy to, co myślisz, czujesz, mówisz i robisz, jest ze sobą spójne, twoja wibracja staje się czysta, potężna, magnetyczna. Niespójność generuje energetyczny hałas, a wszechświat odpowiada chaosem. Ale kiedy żyjesz w integralności, nawet cisza staje się modlitwą. Spójność nie polega na byciu idealnym, ale na byciu prawdziwym. Utrzymanie wysokich wibracji to ciągła praktyka. Nie wystarczy medytować rano, a resztę dnia spędzać w reaktywności. Życie będzie cię testować. Pojawią się bodźce, konflikty, złe wiadomości, gęsta energia. W takich momentach wybierasz, czy wchodzisz w grę ego, czy utrzymujesz swoją częstotliwość. Jednym z największych wyzwań jest hałas świata. Jesteśmy nieustannie narażeni na negatywne informacje, rozpraszające czynniki i wpływy, które nas przygnębiają.
Alarmujące wiadomości, toksyczne media społecznościowe, napięta atmosfera. Wszystko to wpływa na naszą aurę. Utrzymanie wysokich wibracji wymaga pewnego stopnia świadomej izolacji, higieny energetycznej. Nie możesz konsumować emocjonalnych śmieci i oczekiwać, że poczujesz się lekki. Kolejnym wyzwaniem jest duchowe ego. Pułapka polegająca na uważaniu się za lepszego, ponieważ jest się przebudzonym. To czysta duma przebrana za oświecenie. Prawdziwa wysoka wibracja nie osądza, nie porównuje, nie konkuruje. Ona przyjmuje. Wysoka wibracja to pokora wibrująca na wysokich tonach. Jest też niestabilność emocjonalna. Myślenie, że wysoka wibracja oznacza bycie zawsze szczęśliwym, jest iluzją. Będziesz odczuwać smutek, złość, strach. Ale nie chodzi o to, żeby je odczuwać. Chodzi o to, żeby się w nich nie pogrążać. Pozwól im przejść, nie identyfikując się z nimi. Emocje są ulotne, twoja esencja pozostaje. Wreszcie jest test codzienności. Łatwo jest utrzymać wibrację w świątyni. Trudno jest to zrobić w korku, w kolejce do banku, w środku kłótni. To tam sprawdzana jest twoja praktyka. To tam pokazujesz w praktyce, że twoja częstotliwość jest silniejsza niż otaczający cię chaos. W pewnym momencie zdajesz sobie sprawę, że nie chodzi o kontrolę, ale o zaufanie. Podniesienie wibracji nie wynika z ciągłych prób zmiany wszystkiego, ale z nauki odpuszczania. Poddanie się nie oznacza słabości. To bycie tak silnym wewnętrznie, że nie musisz już walczyć z nurtem życia. Prawdziwe podniesienie następuje, gdy przestajesz się opierać, kiedy przestajesz walczyć z tym, co jest. Opór jest jak wiosłowanie pod prąd, wyczerpujące, bezproduktywne. Poddanie się jest jak puszczenie wioseł i pozwolenie rzeki płynąć, wiedząc, że ma ona swój cel. Nie tracisz kontroli. Oddajesz kontrolę temu, kto wie więcej od ciebie, samemu życiu. Wymaga to odwagi. Łatwo jest chcieć szybkich odpowiedzi, gwarancji, przewidywalności. Ale wysoka wibracja rozkwita w oddaniu się nieznanemu. Uczysz się żyć w zaufaniu, nawet nie widząc następnego kroku, ponieważ czujesz w sobie, że istnieje cel, który wszystkim kieruje. Poddanie się to otwarcie przestrzeni. To zaprzestanie wypełniania wszystkiego niepokojem i pozwolenie życiu oddychać. To cofnięcie się o krok i pozwolenie działać temu, co niewidzialne. I jak na ironię, to właśnie w tym nierobieniu pojawia się największa siła, ponieważ przestajesz reagować i zaczynasz odpowiadać. Działasz z zamierzeniem, a nie pod wpływem impulsu.
Kto naprawdę się poddaje, wibruje lekko. A kto wibruje lekko, tworzy lżejszą rzeczywistość. 7 codziennych praktyk, które podniosą i utrzymają twoją wibrację. Wibracje nie utrzymują się same. Tak jak ciało potrzebuje pożywienia i odpoczynku, tak twoja częstotliwość energetyczna wymaga codziennej pielęgnacji. Małe rytuały wykonywane z obecnością i intencją budują podstawę dla życia o podwyższonej wibracji. Nie są to magiczne formuły, ale subtelna dyscyplina, świadoma i zintegrowana z codziennością. 1. Zacznij dzień z intencją. Zaraz po przebudzeniu, zanim sięgniesz po telefon lub zagubisz się w obowiązkach, zatrzymaj się na kilka minut. Weź głęboki oddech. Zadaj sobie pytanie, jak chcę się dzisiaj czuć i jaką energię wybieram dla siebie. Określ intencję, jasność, lekkość, prawdę, współczucie. To nada wibracyjny kierunek twojemu dniu. 2. Bądź świadomy wszystkiego, co konsumujesz. Odżywiasz się nie tylko jedzeniem, ale także słowami, obrazami, dźwiękami i myślami. Mądrze wybieraj to, co trafia do twoich ust, oczu i uszu. Unikaj negatywnych treści, plotek i środowisk, które cię wyczerpują. Otaczaj się tym, co podnosi na duchu, inspiruje i karmi duszę. 3. Praktykuj ciszę i świadome oddychanie, nawet jeśli tylko przez 5 minut. Cisza to pole, na którym reorganizują się wibracje. Oddech jest pomostem między chaosem a obecnością. Świadome oddychanie to powiedzenie ciału: jesteśmy bezpieczni. Wibracje wzrastają, gdy wychodzisz z umysłu i wchodzisz w ciało. 4. Mów prawdą i uprzejmie, twoje słowa są kodami wibracyjnymi. Za każdym razem, gdy kłamiesz, przesadzasz, narzekasz lub osądzasz, twoja częstotliwość spada. Za każdym razem, gdy chwalisz, dzielisz się czymś prawdziwym, dziękujesz, zachęcasz, twoja wibracja rozszerza się. Mówienie z obecnością jest aktem tworzenia. 5. Ruszaj się z zamierzonym celem. Energia zastygła w ciele, gdy jest zaniedbane. Chodzenie, taniec, rozciąganie, joga. Każdy świadomy ruch odblokowuje subtelne kanały i uwalnia napięcie. Ciało w bezruchu, energia w bezruchu. Ciało żywe, wibracje w przepływie. 6. Dziękuj, nawet bez wyraźnego powodu. Wdzięczność zmienia pole. Nie oczekuj wielkich osiągnięć. Bądź wdzięczny za gorącą kawę, dach nad głową, możliwość oddychania kolejnego dnia. Tam, gdzie jest wdzięczność, nie ma niedostatku. A tam, gdzie nie ma niedostatku, wibracje rosną. 7.
Śpij z ochroną energetyczną. Przed snem wyłącz wszystkie bodźce, oddychaj, wycisz się. Wyobraź sobie, że otacza cię ochronna aura. Uwolnij się od ciężarów dnia. Poproś, aby twoja energia została oczyszczona podczas snu. Sen stanie się rytuałem uzdrawiania, a twoje wibracje, nawet podczas odpoczynku, odnowią się. Małe gesty, wielkie zmiany. Sekret tkwi w konsekwencji. Powszechnie uważa się, że jesteśmy ofiarami naszych uczuć, że nasza energia zależy od tego, jak traktują nas inni, od pogody, ruchu ulicznego, rachunków do zapłacenia. Ale to złudzenie. Prawda jest taka, że to ty jesteś źródłem swojej wibracji, nie otoczenie, nie okoliczności, nie inni. Nie oznacza to, że wpływy zewnętrzne nie mają znaczenia. Mają. Ale to, czy zdominują one twoją wibrację, zależy od twojej świadomości. Osoby o silnej wibracji to nie te, które żyją w izolacji od problemów, ale te, które nauczyły się zachowywać równowagę nawet w chaosie. Bycie źródłem swojej wibracji oznacza wzięcie pełnej odpowiedzialności za swoją energię. Nie chodzi tu o winę, ale o moc. Chodzi o wyjście z trybu reaktywnego i wejście w tryb twórczy. Kiedy coś wytrąca cię z równowagi, nie zlecaj tego innym. Obserwuj, oddychaj, odzyskaj swoją częstotliwość. To jest mistrzostwo energetyczne. Ta świadomość zmienia wszystko. Zmieniają się relacje, decyzje stają się bardziej asertywne, świat wewnętrzny zaczyna odzwierciedlać świat zewnętrzny. Przestajesz szukać na zewnątrz tego, co może powstać tylko w środku. Przestajesz oczekiwać, że inni dostosują się, abyś czuł się dobrze. Przestajesz próbować kontrolować to, na co nie masz wpływu. I wtedy dzieje się coś magicznego. Twoja wibracja zaczyna wpływać na świat, zamiast być przez niego kształtowana. Stajesz się stabilnym polem. Stajesz się energetycznym punktem odniesienia. Twoja obecność zaczyna budzić innych. Nie dlatego, że coś mówisz, ale dlatego, że jesteś. I to jest prawdziwa moc. Cicha, konsekwentna, niepodważalna. Dyscyplina duchowa nie jest sztywnością ani obowiązkiem. Jest to zaangażowanie w swoją prawdę. Jest to codzienne powtarzanie: wybieram bycie obecnym, nawet jeśli świat chce mnie rozpraszać. Wysoka wibracja nie jest wydarzeniem. Jest to ciągła praktyka, powtarzający się wybór, cicha budowa. Łatwo jest być w wysokich wibracjach po odosobnieniu, inspirującej lekturze lub chwili spokoju. Trudno jest utrzymać te wibracje, gdy nic nie idzie tak, jakbyś chciał.
I właśnie wtedy duchowa dyscyplina pokazuje swoją siłę. Kiedy decydujesz się nie poddawać nawet w trudnych chwilach. Dyscyplina ta nie wymaga perfekcji, ale wytrwałości. Są dni, kiedy zapomnisz, upadniesz, zareagujesz. Ale ważne jest, aby podjąć decyzję o powrocie. Powrocie do centrum, powrocie do ciszy, powrocie do tego, co ważne. Za każdym razem, gdy wybierasz to, twoja częstotliwość wzrasta. Im więcej praktykujesz, tym łatwiejsze staje się to zadanie. Podnoszenie wibracji wymaga mniej wysiłku i staje się bardziej naturalnym stanem. Twoje życie zaczyna dostosowywać się do nowej wibracji. Niektórzy odchodzą, inni przychodzą. Niektóre sytuacje znikają, inne rozkwitają. Dyscyplina duchowa tworzy pole magnetyczne, które porządkuje rzeczywistość wokół ciebie. To jest prawdziwa wolność, możliwość wyboru swojej wibracji, nawet gdy wszystko zachęca do odłączenia się. Dyscyplina to miłość w działaniu. A tam, gdzie jest stała miłość, jest wysoka energia. To, co nosisz w sobie, manifestuje się w otaczającym cię świecie. Nie jest to magia, ale harmonia. Wszystko we wszechświecie jest częstotliwością. To, z czym rezonujesz, przyciągasz, dostrzegasz i łączysz się. Dlatego zmiana rzeczywistości zaczyna się od zmiany twojego wewnętrznego pola. Jeśli ta treść przemówiła do ciebie, rozważ wysłanie nam Super Thanks. Jest to bezpośredni sposób wsparcia tej pracy i pomocy nam w dalszym szerzeniu wiedzy, która zmienia życie. Twój gest ma znaczenie. Nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich, którzy jeszcze zetkną się z tym przesłaniem. Kiedy konsekwentnie podnosisz swoją wibrację, okoliczności życia zaczynają odzwierciedlać ten nowy wzorzec. Ludzie o tej samej częstotliwości zbliżają się do siebie. Zaczynają pojawiać się możliwości. Sytuacje, które wcześniej cię ograniczały, zaczynają się rozpadać. Świat na zewnątrz nie zmienił się. To ty się zmieniłeś. A teraz on na to reaguje. Podniesienie wibracji to nie tylko korzyść osobista. To cichy wkład w dobro ogółu. Każda osoba, która decyduje się utrzymać wyższą częstotliwość, pomaga zmienić pole energetyczne planety. Oczyszcza atmosferę energetyczną ludzkości. Oferuje światu alternatywę dla bólu, strachu i konfliktu.
Oto ostateczne zaproszenie. Nie podnoś swojej wibracji tylko dla siebie. Podnoś ją, aby świat również mógł przypomnieć sobie, co jest możliwe. Bądź żywym przykładem tego, że można żyć z obecnością, prawdą, lekkością, celem. Nie mów o tym, bądź tym. Kiedy wibrujesz swoją prawdą, budzisz innych bez potrzeba potrząsania nimi. Twoja częstotliwość staje się latarnią morską, a w chaosie latarnie morskie nie muszą nikogo przekonywać. Po prostu świecą. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie? W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe, jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia komentarzy i relacji poniżej, chętnie poznam twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia.